I lejemy beton. Zalewacie wieniec zawsze gdzieś na bok, tą pierwszą wodę sobie wylejcie, bo pozalewa wam ściany i będzie nieładnie, nie? Także tą pierwszą rzadzinę wodę niech wypluje gdzieś z boku, a później to już można lać, nie? I okulary obowiązkowo. Dobra, Paweł, dawaj. O! Ta, ta, ra, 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 ta. Przegoń to. No i tak, wbijamy sobie kotwy. Tutaj w środeczku. Wibrować trzeba tak. Cyk, pyk, myk.
I pod sznureczek. Tu z delikatnym dystansem zrobiłem. Także jak pod sznureczek ustawię, to będzie bajeczka. O. No i patrzę, żeby był w pionie, nie? I zostawiam. I rozmierzam sobie tak 12 sztuk. Jeszcze pokażę. Piękny, nie dziób mi tego sznurka. Pod sznureczkiem, żeby trochę był. Opa. I następny. Tutaj przy tym. Trzeba wibrować. Wtedy wiadomo, że jest oblany dookoła, nie? No i dobra, pyk. W pionie. Im sobie lepiej to ustawicie, tym później będziecie mieli łatwiej murłaty, nie? Zrobić. Bo wywiercicie sobie ładnie w pionie dziurkę, a jak będzie ta kotwa krzywo, no to będzie ciężko później ją wepchnąć, prawda? To jest tutaj. Tam, gdzie w oknach jest szesnastka, to będzie... Chociaż ona jest tutaj bardziej z brzegu, także... Dobra, żeby tylko nie dotykał sznurka i będzie git. Piękny, tak to nie ustawię w życiu. Dobra, ale daj mi tego już ustawić. Dobra. I tak robimy wszystkie. No i tak, mamy wygłaskane, kotwy pozatapiane. Także zostawiamy to tak do jutra. I za dach i strop się zabieramy. Tylko muszę to złożyć. Teraz pytanie. Aha, dobra. To wkręcamy tu. To wkręcamy tu. I tu jeszcze musimy dokręcić.
Dokręcić tym. No i tak, piękny tnie papę pod <clears throat> murłatę. Ale chwilę musimy się wstrzymać, bo człowiek od blachodachówki zaraz dojedzie dopiero do pracy. Także poda mi dokładną szerokość krycia, nie? Tak żeby dach już ustawić pod blachę, żeby później tego nie ciąć. Rozkładamy papę. No tak, ja tu spojrzę, żeby było równo. Ciach, pach, pach. Dobra, połóż. O tak. Dobra. Dobra, i tutaj to samo. Dobra, tak sobie rozwiniemy papę i kładziemy. Na razie nie odzwonił do mnie jeszcze gościu od blachy, ale zaraz, zaraz jak nie zadzwoni, to ja będę dzwonił. Dobra, murłatę mamy. Teraz tak, środek śrubeczki zaznaczymy sobie. Pach, pach. No i tak wszystkie śrubki sobie znaczę i będziemy robić otwory. No i wiercimy otwory na podkładki. Mokrawe drewno i nie bardzo idzie.
Zawsze najpierw otwory na podkładki, dopiero wierćcie dziurę, bo później nie ma tego prowadzenia i nie pójdzie. Co?
Zdejmujemy ją.
No, wiertło teraz. O, czekaj, daj kluczyk. Łe, blata bierze. Nie, nie, nie. Starczy.
Weź sobie deskę i podsuwaj najwyżej.
Nie. Starać się w pionie wiercić, żeby później śruby weszły, nie? Dobra.
Wywiercę najwyżej to później pukał, nie? Bez różnicy jeszcze mniej spokojnie.
Znaczy, lepiej dla mnie, wiesz, też, bo mam po tamtym wiertle prowadzenie.
Ale żeby nie tracić czasu.
Tak. Czas to pieniądz. <laughs> Przecież to nie trzymam. Tararirarara. Ale lepiej, nie? Jak już jest dziura.
Szybciej się wydłubuje, nie?
Dobra. Pyk, myk, jeszcze jedna. Zakładamy. Dobra. Jak bateria. Jeszcze mamy 3 krechy. Dobra, drugą robimy tak samo i wrzucamy.